Budżetowa opcja na spanie w Japonii to manga cafe. Miejsca, w których można czytać japońskie komiksy mangi. Można wybierać z naprawdę obszernej kolekcji tytułów. Wiele lokali jest otwartych dwadzieścia cztery godziny na dobę i oferuje udogodnienia takie jak prysznice, dlatego można się tu również przespać. Są też czasem dodatkowo płatne usługi jak pranie i suszenie. Zazwyczaj jest kilka opcji pobytu do wyboru. Przy biurku, w otwartym pomieszczeniu, box oddzielony od innych ściankami, które możemy odsunąć, jeżeli jesteśmy z kimś znajomym, lub prywatne pokoje zamykane na klucz. Każdy ma komputer podłączony do internetu i dostęp do nielimitowanych napojów oraz często jest jakiś poczęstunek. W miejscu, w którym się zatrzymaliśmy, były lody włoskie. Płaci się w zależności od czasu pobytu. Najkrócej można na pół godziny, opłata później naliczana jest co dziesięć minut oraz są też pakiety godzinowe. Za noc od osoby wychodzi około tysiąc pięćset do trzech tysięcy jenów, czyli od czterdziestu do osiemdziesięciu złotych.